Dzień dobry wszystkim. Rano auto zimne. Dokończymy temat ciśnienia i płukanki w silniku. Zobaczymy dzisiaj, czy płukanka coś dała, jeżeli chodzi o poprawę kompresji. Wyniki niedługo. Tak więc pozwoliłem sobie przygotować silnik do pomiaru ciśnienia. Mam zegar, świece powykręcane. A propos świec, tak wyglądają świece u mnie po przebiegu około 300 tysięcy mil. Jazda w większości na gazie. Pozwoliłem sobie uszeregować je w tej samej kolejności jak wyszły, tak będę je wkładał z powrotem. A więc zabieramy się do pomiarów. Zaczniemy od pierwszego cylindra. Mierzymy ciśnienie na silniku zimnym. Tak jak uprzednio to robiłem. Zegar wyzerowany. No i jedziemy. Tak jak poprzednio mówiłem, auto zimne, nie odpalane jeszcze z rana. Zegar założony. Czekamy na wyniki. Zobaczmy. Pierwszy cylinder. I wynik jest około 9,5. Powtórka, cylinder numer 2. Zegar założony. Gaz do oporu. Kręcimy. Wystarczy. Ciśnienie na drugim Prawie 9. 8,5. Cylinder numer 4. 8,5. Jedna strona zrobiona, jedziemy drugą. Cylinder numer 5. 8,5. 4. 8,5. Cylinder 7. 9. I tu jest małe zaskoczenie, bo wcześniej był inny rezultat, ale to do tego wrócimy. No i ostatni cylinder, 8, troszeczkę ponad 9. Zaraz omówimy rezultaty, które nam wyszły, porównując poprzednie przed płukanką. Pozwólcie, że poskładam sobie wszystko do kupy i zaraz do Was wracam. Jedna strona już złożona. Składamy stronę drugą. Oczywiście świece wracają w to same miejsce. Staramy się raczej świec nie czyścić. Jeżeli są w dobrym stanie, to po prostu je zakładamy tak jak były. Moje, tak jak widać, po 30 tysiącach można powiedzieć, że nagaru brak. Zakładamy bez czyszczenia. Odnośnie wyników, tak jak powiedziałem, wrócę zaraz do pomiarów sprzed płukanki i omówimy sobie, co się poprawiło, a co się pogorszyło. Na pierwszy rzut oka widzę, że cylinder numer 7 odzyskał trochę wiary w siebie. Kompresja się poprawiła. Na plus dla Liqui Moly za płukankę, którą zrobili, jeżeli jest to ich sprawka. Wierzmy w to, że tak właśnie było. Po to te płukanki właśnie stworzyli. Też się tak reklamują, że poprawiają kompresję, czyszczą silnik. Więc wierzmy w to, że tak właśnie jest. Pozwoliłem sobie zrobić małą tabelkę <clears throat> z wynikami. A więc tak, mamy po lewej 1, 2, 3, 4, tak jak na silniku. Także są jakieś rezultaty na plus, więc zaskoczenie jakieś jest. Tak jak widać, pierwszy cylinder przed było 8,75, po jest 9,50. Na drugim 8,25 przed, po jest 8,75. Na trzecim 7,90 przed było, 8,50 po.
I na czwartym 8,90 przed, po jest 8,50. Zmniejszyło się o 40. Czy to błąd pomiarowy? Pytanie dobre, nie wiadomo. Cylinder piąty 8 przed, 8,50 po, szósty 8,60, 8,50 po. Też jest zmniejszenie ciśnienia o 1/10. Cylinder siódmy, o którym mówiłem wcześniej, było 6,90, jest 9, więc jest duża poprawa. I cylinder ósmy było 8,95, po 9,25. Czyli cały proces płukania ja zaliczam na plus. Jestem mile zaskoczony. Nieduże poprawy, ale ogólnie wyrównały się ciśnienia na cylindrach. Na cylindrze siódmym, na którym było najmniej przed płukanką, jest na stan obecny najwięcej. Prawie najwięcej. Największa różnica między przed a po, bo najwięcej mamy na pierwszym cylindrze 9,50. W przyszłym tygodniu będę robił taki sam silnik u kolegi, który podobne miał wyniki co ja, chociaż miał równiejsze ciśnienia. Omówimy ten temat w przyszłym tygodniu, jak kolega zechce zostawić auto na płukankę. No chyba że nie chce, ale może się zawsze wypowiedzieć, bo wiem, że śledzi ten program, ten kanał. Zobaczymy, co będzie dalej. <clears throat> Na dzień dzisiejszy kończymy. Pozwolę sobie jeszcze zapalić auto, zobaczyć, czy wszystko jest w porządku, bo jeszcze nie było odpalane po sprawdzeniu. Zobaczmy. Ale wszystko jest ok. Włączmy światła. Mała rada przed takim zabiegiem. Wyłączcie sobie wszystkie pożeracze prądu. Tak jak widać, stan licznika 197 575 to stan na 30 Września 2019. Wydaje mi się, że coś tutaj z tą datą jest nie tak. No ale nic. W każdym razie zabieg się udał. Może kiedyś przy okazji omówimy modyfikacje, które nastąpiły w tym aucie. A trochę ich było. A więc tak, no. Kończąc ten odcinek, zabieg na plus, zaskoczenie z mojej strony i zadowolenie. Zobaczymy, co będzie dalej. Wycieków na razie żadnych nie ma. Wrócimy do płukania silnika jeszcze w tym tygodniu, jak kolega zostawi auto. Pozdrawiam kolegę.